Po założeniu rękawic osoba wykonująca zabieg nie
Nie, nie wierzę w to.
W co nie wierzysz?
One wyglądają jak nie, niewysterylizowane.
Przybliż to.
Bo są różowe, a on powinien być szary. Czekaj.
Ale skąd wiesz, że szary akurat w tym przypadku?
Change to brown. Change to brown. Tu jest napisane change to brown.
Co ty dupisz?
Niewysterylizowane pakiety pokazują. Uhuhu.
Poważnie?
Czekaj, jeszcze raz wróćmy.
Po założeniu rękawic osoba wykonująca zabieg nie powinna dotykać niczego, co nie jest związane z wykonywaniem zabiegu.
Ć.
Narzędzia kosmetyczne wielorazowego użytku naruszające ciągłość skóry lub błony śluzowej powinny być sterylne.
Powinny być sterylne, a nie były.
Powinny być, więc nie muszą.
No muszą być. No to źle powiedzia- zostało powiedziane w filmiku.
To muszą być, czy powinny być?
Muszą być sterylne, czyli wysterylizowane. A one nie były, bo widzieliście, tutaj jest napisane change to brown, a jest różowy, czyli tu jest zamknięte kopytko, niewysterylizowane. Być może jest zdezynfekowane, ale to nie jest to samo. Na litość boską, filmik edukacyjny i pokazują niewysterylizowane narzędzia.
No o co tu w ogóle chodzi? Ktoś mi to wytłumaczy? Czyli ktoś tu grubo nie pomyślał, co tu się odjebało.
Już tu tak propsowała mnie. Już potem zmieniłam zdanie, o nie będzie ciśnięte, a tu taki kwiatek, nie?
Pozamiatało nas to.
A powiedziałeś, trzy minuty krótki, a patrz, jakie grube rzeczy się tu dzieją.
Trzy minuty, trzy minuty!
Po użyciu